Cześć kochani, gotowi na kolejną metamorfozę? Ostatnio był ten uroczy, różowo-fioletowy pokoik dla dziewczynki z przepięknym kucykiem. Teraz przechodzimy tutaj obok i będziemy robić pokój przepiękny, miętowo-błękitny. A w środku tego pokoiku zamieszka ta oto urocza miętowa laleczka wraz z tym uroczym małym zwierzaczkiem. Tradycyjnie zaczynamy już od pomalowania ściany. Ja mam tutaj taki jasno zielony kolor, troszeczkę wygląda jak miętowy, troszeczkę wygląda jak groszkowy. Planuję, tak jak Wam mówiłam, zrobić tutaj taki miętowo-błękitny pokoik. Najpierw jednak ściany, później Wam pokażę, jakie zrobimy super mebelki. Pierwsza warstwa nałożona, no i powiem Wam szczerze, że bardzo ładnie wygląda ten kolor. Teraz nakładamy drugą warstwę. Oj, zobaczcie, teraz jest kolor nieco ciemniejszy, to dołożę więcej białej farbki, go troszeczkę rozjaśnimy. I myślę, że druga warstwa już będzie tą ostatnią. Nie będziemy już musieli poprawiać. Jak widzicie tutaj we wnętrzu ściany są już pięknie pomalowane, już nawet są suchutkie. Czas na wybór podłogi. Mamy do dyspozycji taki fajny błękitny kolor. Zobaczmy, czy on będzie pasować. No słuchajcie, ten błękitny póki co bardzo mi się podoba. Możemy również wybrać taką gąbeczkę, tylko że ciemnozieloną. O, wiecie co, to już chyba będzie za zielony pokój, taki żabkowaty. Ale mam również biały kolor. Ale wiecie co, chyba zostanę przy tym błękitnym. Mam już tutaj odrysowany kształt, teraz musimy tylko to wyciąć. No dobra, to zaczynamy może od tej strony. Odcinamy prosto. Zobaczcie, według linii, które tutaj miałam wyrysowane. Teraz dół. W razie czego, słuchajcie, ja tutaj wytnę troszeczkę dalej niż te moje linie, bo chcę mieć ten zapas, wiecie. Tak samo tutaj to nacięcie. Musimy sobie wyciąć. Teraz przyłożę i sprawdzę, czy jest ok. A jeśli będzie super, to przykleimy to na dwustronną taśmę. No i proszę bardzo, wszystko pasuje idealnie. Póki co to jeszcze nie jest przyklejone. Muszę teraz pójść po moją taśmę dwustronną.
Wygląda przepięknie, mamy przepiękne takie miętowo-groszkowe ściany i do tego prawdziwa wykładzina w kolorze błękitnym. Czas teraz na mebelki. Zobaczcie, mam tutaj pudełka po LOL Surprise OMG i chcę z tego zrobić jakiś fajny regał. Musimy znaleźć na niego miejsce, może o, tutaj, z tej strony. Znowu używamy do tego po prostu zwykłej taśmy dwustronnej, tak abyśmy mogli skleić ze sobą te dwa pudełeczka. Jest już tutaj taśma, teraz bierzemy drugi kartonik i możemy sobie wybrać, czy on ma być o na przykład tak, czy nieco z boku. Ja spróbuję to w ten sposób skleić. Zobaczcie, wszystko się trzyma i mamy fajny regał, fajną półeczkę. Ona będzie stała sobie gdzieś tutaj, albo jeszcze ją przesuniemy. Do tego koniecznie stolik. Stolik na samym środku, który zaraz będzie pomalowany. Używam tej samej farbki, którą przed chwilą do malowania ścian, dlatego nie czyściłam jeszcze pędzelka, zobaczcie. Nie zapomnijmy również tutaj o bokach. Myślę, że dwie warstwy zdecydowanie wystarczą, więc poczekamy, aż ta warstwa wyschnie i nałożymy kolejną. Czas na ozdobienie ścian. Stolik już, zobaczcie, wysechł idealnie, jest przepiękny w kolorze miętowym. Na ścianie chciałabym lusterko, więc wytnę sobie tutaj kształt. W ogóle fajny tutaj jest kształt pokazany, zobaczcie. Taki sześciokąt, wycinam go sobie. To jest lusterko zabrane z kartoniku od LOL Surprise OMG, więc jeżeli takie pudełko macie, to możecie wykorzystać kawałki kartonu właśnie stamtąd. Patrzcie, jak fajnie to wygląda. Tutaj możecie ściągnąć jeszcze tę folię. Wówczas to będzie prawdziwe lustro. Zobaczcie. Ale ja na razie to zostawię. Teraz musimy wziąć sobie kawałek tego niebieskiego, bo zrobimy do tego ramkę. Czyli po prostu przykleimy to tutaj. Tradycyjnie już na taśmę dwustronną. Mam tutaj ją przyszykowaną.
Do siedzenia dla naszej laleczki mam taki oto fotel. Wygląda troszeczkę jak taka przeźroczysta jakaś forma. Jednak musimy tutaj coś nałożyć mięciutkiego. Sięgam po kawałek materiału. Zobaczcie, jest to taka zwykła, cieniutka koronka, tylko że w kolorze błękitnym. I możemy z tego albo sobie uszyć jakąś poduszkę, albo po prostu wyciąć kwadracik, który będzie taką narzutką, czy też takim kocykiem na nasz fotel. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. Jak już jest wycięte, możemy to nałożyć, o na przykład w ten sposób. Wow, zobaczcie! Po prostu zwykła taka narzutka. Czas na moją ulubioną rzecz, czyli na dekorowanie. Mamy już wszystkie mebelki. Zacznijmy jeszcze może od tego lusterka. Zobaczcie, mam tutaj taśmę dwustronną. Tak ono się prezentuje i możemy je przyczepić na przykład tutaj nad tym regałem. Przyciskamy i zobaczcie, jest gotowe. O, wygląda troszeczkę jak okno teraz. Następnie mamy nasz fotel. Fotel po prostu sobie tutaj ustawiamy i narzucamy ten nasz kocyk. Mam również taką mięciutką poduszeczkę w idealnych kolorach. Ona będzie tutaj gdzieś na środku sobie leżała. Wiecie dlaczego? Bo tutaj będzie leżeć nasz zwierzak. Do tego jeszcze stolik. Na stoliku coś pysznego do jedzenia. Mogą to być winogrona. Mam też kilka gadżetów, aby ustawić je na półkę. Jest buteleczka, kładziemy ją tutaj z tej strony. Wszystko jest już ułożone, ale ja jeszcze znalazłam takie urocze futerko. Wiecie, co zrobimy? Na początek je przetnę. O, w ten sposób. I tak myślałam, żeby obkleić tutaj tę rurkę taką. Co o tym myślicie? Tradycyjnie oczywiście sięgam po nic innego jak po taśmę dwustronną. To jest mój ulubieniec i niezbędnik. Jeżeli nie macie taśmy, to oczywiście korzystacie ze zwykłego kleju. No dobra, ja tutaj przykleję. O, w ten sposób ściągamy. Myślę, że taki kawałek wystarczy. I teraz przykładamy nasze futerko w tym miejscu, gdzie chcemy, aby ono było przyczepione. Czyli ja chcę, aby było, o, tutaj w ten sposób. Wow, jak pięknie to wygląda! Na sam koniec nie pozostaje nic innego, jak wprowadzić tutaj naszych małych sąsiadów, którzy będą mieszkać obok tego różowo-fioletowego pokoiku. Tutaj oczywiście będzie jeszcze ta dziewczynka, jest troszeczkę taka zimowa, prawda? Usiądzie sobie w fotelu. Mam jeszcze tutaj dla niej taką torebeczkę.
I proszę bardzo, dwa pokoiki są już skończone. Koniec metamorfozy na dzisiaj. Zrobiłam przepiękny, miętowo-błękitny pokoik. Podobał Wam się? To tradycyjnie zostawcie kciuki do góry. Lajki są bardzo miłe. Jeżeli ja widzę, że je zostawiacie, to znaczy, że filmik Wam się podobał i że chcecie jeszcze więcej. Do pokolorowania został mi jeszcze dach. Z tyłu również pokój jest zrobiony, ale uwaga, uwaga, bo na dole jest jeszcze całe piętro. Jest mnóstwo miejsca, jest również moja kula niespodzianka, którą mogę specjalnie dla Was otworzyć. Tutaj na dole planuję również jakieś pokoiki, ale planuję też zrobić łazienkę oraz jakąś jadalnię. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!